Cześć, dzień dobry. W kolejnym vlogu tutaj z balkonu. Nareszcie zaczyna się sezon wiosenno-letni. Milenka ma dzisiaj wolny dzień, bo nie idzie do szkoły, dlatego że mają próbne matury w jej szkole, więc pozostali uczniowie nie mają dzisiaj lekcji. A że pogoda jest naprawdę fajna, jeszcze dosyć chłodno, bo zaledwie 10 stopni, ale jest przed 10, a my już razem ruszamy do tego naszego osiedlowego, ogrodniczego sklepu w poszukiwaniu wiosennych kwiatków. Mam tutaj na myśli bratki, które jak tylko będą, to na pewno przytargamy tutaj wspólnie z Milenką i na balkon, i na działkę. Także idziemy zobaczyć, co tam w trawie w ogrodniczym piszczy. Jeżeli macie ochotę na taki luźny vlog, to zapraszam Was do oglądania i życzę Wam miłego dnia. Byłyśmy, słuchajcie, kupiłyśmy bratki tylko. Były jeszcze anemony śliczne po 8 zł. Też nie zdecydowałam się na inne kwiatki wiosenne, a były i prymulki, i stokrotki, bo w sumie chcę mieć na przetrzymanie tylko tak te kolorowe przez 2 miesiące, bo wiadomo, w maju to już będę sadzić do donic na stałe, na sezon letni, pelargonie i takie tam. Także kupiliśmy tylko bratki. Targamy z Milenką 52 sadzonki. Są po 3 zł za sztukę, więc cena całkiem ok. Byliśmy w Obi. Tam paletka takich 10 sztuk malutkich sadzoneczek w różnych kolorach była po 10 zł, więc na pewno to się bardziej opłaca, ale tu był znacznie większy wybór kolorów tych bratków. Kupiłyśmy wielkokwiatowe. Były jeszcze te drobnokwiatowe brateczki, ale zdecydowałam się tylko na te wielkokwiatowe, więc teraz po chwili odpoczynku ruszamy w dalszą drogę do domu. Jak już dojdę do domu, to idę na balkon, żeby porozdzielać te kwiatki kolorami i zastanowić się, które mają iść na działkę, a która część na balkon do donic. Na razie tutaj w kącie balkonu jest barykada antygołębiowa, ale one niczego się nie boją. Nawet te donice porozostawiane nie sprawiają im żadnego kłopotu, żeby wciskać się tam pod ten regał. I właśnie widzę teraz, że pod tym regałem są już jakieś kolejne gałązki, które na bieżąco staram się jednak usuwać z balkonu, co by za bardzo nie były przyzwyczajone do tego, żeby sobie tutaj gniazdo robić. No miejscówkę, nie powiem, wybrały sobie cichą, ustronną, ale nie ze mną te numery. Tu Wam przy okazji pokażę Na regale donice musi mi mężuś przynieść z piwnicy kilka właśnie takich sztuk, żebym miała do wsadzenia bratków kolejne, bo one będą tutaj na parapecie kuchennym. Mogłabym je też włożyć do tych skrzynek przewieszających się przez barierkę, ale w sumie jak dojdzie tutaj słońce, to będzie im za gorąco, a tak to zawsze mogę schronić je tutaj pod tą matą. Tutaj też wiosny już widać troszkę więcej. Wychodzą hiacynty. Te grubsze tutaj to hiacynty. Tu również coraz większe się robią z każdym dniem kwiatuszki. Też widać fajnie już tulipany. Tu Wam nawet mogę pokazać, co jest w środku. Rośnie klematis, a dookoła wsadziłam takiego tulipana. Jaki to jest tulipan? O, żebym ja tu widziała, co tutaj pisze. Ale fajne jest to, że najprawdopodobniej wszystkie z nich zakwitną, bo widać już listki i są one podwójne. A jak są dwa liście na tulipanie, to wtedy jest szansa, że zakwitną, bo jak gdyby wyrósł jeden, to wtedy niestety tulipany idą raczej w rozmnażanie cebulek niż w kwiat. Coś Wam teraz pokażę, bo w sumie wzięłyśmy kartony z Milenką i te paletki i wsadzałyśmy jak nam leci. Nie zwracałyśmy uwagi, ile czego sztuk mamy, tylko po prostu pakowałyśmy do paletek te, które najbardziej nam się podobały sadzonki. I zobaczcie, co nam tutaj wyszło z tego. Milenka rozdzieliła je na parapecie. Nie zwracajcie uwagi, że jest brudny ten parapet, bo ja tu będę w ogóle myła cały ten balkon. Ale póki co to rozłożyła te wszystkie sadzoneczki na parapecie i teraz zrobimy sobie rzut oka na te wszystkie kolorowe. Jak widzicie, są tu różniaste kolory. No ja już jestem taka, że nie mogę się zdecydować na dwa konkretne, a był czas lata temu, kiedy po prostu na moim balkonie królowały tylko najwyżej dwa kolory. A teraz idę na całość i idę w kolory. Tutaj są takie bordowe, różowe, no różniaste, mieniące się. Tu przechodzimy z kolei w biel i z takim atramentowym środkiem, z plamkami bratki. Też ładnie wyglądają, ale i te zupełnie białe są niczego sobie. Ja wolałam iść właśnie do sklepu ogrodniczego. Wiedziałam, że tutaj na ten nasz osiedlowy będę mogła polegać i będą do wyboru i do koloru te bratki. A że nie mogłam się zdecydować na konkretny kolor, to kupiłam takie, jakie były dostępne. Jest tutaj tych kolorów trochę. Tu jest jeszcze taki żółty, bledziutki i pomarańczowy, jednokolorowy. Nie wiem, które najładniejsze, trudno wybrać, chociaż tak oglądamy teraz z Milenką te bratki i chyba ten rodzynek najładniejszy jeden. Tutaj też jeden taki był. Jeden jedyny, gdzie brązowy miał płatki, a góra żółta. Też taki inny.
Widzicie, jak mi kolorowo w głowie tej wiosny. Teraz tylko muszę jakoś sprawiedliwie tutaj rozdzielić te bratki, żeby jednak część poszła na działkę. Wybór będzie trudny, co jak do donic porozdzielać, no ale zobaczę, przemyślę, zobaczę. Trochę czasu mam, zanim mężuś do domu wróci. A tu jeszcze, jak tak były ustawiane na parapecie te bratki, to zobaczcie tu, co tutaj się dzieje na hoi. Ona niedawno kwitła. I tak od drugiej strony, od strony szyby Wam pokazuję, ale może zauważycie, ile znowu pączków kwiatowych pojawiło się na tej hoi. Dość, że rośnie. Fajnie sobie radzi. Tam odbijam się w lustrze. To ja ta rozczochrana, bo wiatr na balkonie wieje, a u mnie niedużo trzeba, żeby fryzura mi się pochrzaniła. I chciałam Wam pokazać właśnie te nowe przyrosty tej hoi z Biedronki. Ona do tej pory leży w tym podłożu, w którym ją kupiłam. I ona chyba tak już zostanie, będzie rosła. No mega szybko rośnie. I kwiat na kwiacie. Kwiatostanów ma mnóstwo. Super. Nikt mi, słuchajcie, nie powie, że hoje nie lubią południowego okna. Tutaj ta też ma nowe przyrosty. Tak troszkę od nie takiej strony jak trzeba Wam pokazuję, no ale jestem na balkonie. Będzie okazja, że Wam pokażę i od tej dobrej strony. Pędów popuszczały te moje hoje. Dobrze, dobrze. Widać, że wiosna idzie. Jeszcze Wam tylko wspomnę tak króciutko, że te doniczki będą super do przesadzania, do pikowania moich roślin jednorocznych. Więc ja je wszystkie zostawię i będę miała przynajmniej do czego powsadzać. Jak już te moje roślinki, kwiatki, lewkonie czy cynie powypuszczają liście właściwe i trzeba je będzie przepikować. No super wygląda to towarzystwo.
Nie uwierzycie, gdzie przywędrowałyśmy i to razem z Milenką. Chłopców brak, to znaczy jeden właśnie wraca ze szkoły, jak usłyszał, że jesteśmy na działce. Pogoda jest piękna, 18 stopni ciepła, więc stwierdził, że jednak wpadnie prosto ze szkoły na działkę. Milenka wpadła na pomysł, żeby tutaj przyjechać na rowerach. Jako że nie mamy jeszcze swoich rowerów w akcji przygotowanych do sezonu, to wypożyczyłyśmy po prostu metro rower i przyjechałyśmy tutaj na działeczkę. Poczekamy, aż mężuś wróci z pracy i nas zgarnie w drodze powrotnej. Przytargałyśmy ze sobą ciemierniki, bo stwierdziłam, że już jednak im jest za ciepło na tym balkonie. Tam słońce im za bardzo grzeje, więc niech one sobie już swobodnie gdzieś tutaj rosną na działce. Tylko muszę im jakąś miejscówkę znaleźć. Jeszcze nie wiem, gdzie je ulokuję, ale na pewno miejsce się znajdzie. Tak w ogóle to troszkę roboty będę tutaj miała. Już teraz widzę, że z tym czasem będzie troszkę kiepsko w tym sezonie, bo a tu rośliny zielone, no i teraz dochodzi działka i balkon. Bratki dzisiaj nie będę wsadzać tutaj na działce, bo jeszcze się muszę zastanowić co i jak, gdzie jakie rozlokuję, podzielę. Dzisiaj właśnie mam zamiar tutaj wsadzić te ciemierniki i sobie zobaczymy, co tam trzeba teraz zrobić na tej działce. Na pewno będę musiała obciąć hortensję, ale z tym jeszcze chyba wstrzymam się przez jakiś tydzień, bo teraz do końca tego tygodnia ma być piękna pogoda, ale w przyszłym tygodniu znowu temperatura ma spaść zaledwie do 3 stopni powyżej zera w ciągu dnia. W nocy ma być w okolicach zera, więc ja tych hortensji jeszcze nie będę obcinać. Powojniki też tutaj mam dwa do podcięcia i lawendę. Będę się musiała przejść po tej działce i zrobić sobie miejscówkę też na te moje bratki, bo jakby nie było, to około 20-30 sztuk tutaj chcę też mieć na tym moim tarasie. Za mną jest skrzynia, na razie pusta. Ziemia tutaj jest z zeszłego roku, więc kto wie, czy ja nie wykorzystam tej skrzyni właśnie na bratki do maja, a później w połowie maja, jak już przyjdą kwiatki jednoroczne, to wtedy usuniemy bratki. Chociaż w zeszłym sezonie, słuchajcie, bratki miałam dosyć długo. Nawet myślę, że i w lipcu albo w sierpniu pojedyncze sztuki jeszcze się miały, ale one były wsadzone do gruntu. Więc jakby nie było, chciałabym jeszcze troszkę wsadzić do gruntu, żeby zdobiły ten kącik nasz wypoczynkowy i w trakcie lata.
Dobra, przebieram się, spodnie zmieniam na leginsy, zmieniam adidasy na te moje tutaj buty działkowe i idę szukać miejscówki dla tych moich ciemierników. W zeszłym sezonie, jak sprawdzałam vlogi z zeszłego roku, to 18 lutego, słuchajcie, już było tutaj całe poletko w krokusach rozkwitniętych, a w tym roku jakoś tak wszystko opóźnione. Tutaj mam zaledwie dwie takie kępki fioletowych i z drugiej strony już Wam pokazuję, takie białe maleństwa rosną, które już rozkwitnęły, a reszty tutaj nie ma. Póki co wychodzą, jak się tak z bliska przyjrzeć, tutaj mężuś zrobił taką granicę wytyczoną z desek, żeby jednak nie deptać po tych krokusach, bo one są tak wsadzone w trawnik. Ale jeszcze trzeba troszkę poczekać, przynajmniej kilka dni, aż tutaj coś się zadzieje. W porównaniu z zeszłym sezonem to jakoś tak wszystko opóźnione. Tu ciemiernik pięknie zakwitnął. Spójrzcie, troszkę w cieniu jest, więc te kolory tak nie są widoczne, ale piękny jest. Tu rosną kolejne. Jak widać, świeżynki wypuszczają z ziemi. Tu będzie jeszcze jakiś kwitnąć, bo jest cały w pączkach, ale to jeszcze. Mam takie właśnie wrażenie, że wszystko jakoś o 2 tygodnie jest przynajmniej opóźnione. Za mną hortensje, które jeszcze wstrzymam się troszkę, ale też będzie trzeba przycinać, jak tylko coś zaczną wypuszczać zielonego. I teraz sobie przejdziemy do kolejnej części. Pokazać chcę Wam przebiśniegi. Te ślicznie rozkwitnęły, no takie przedwiośnie. Szkoda tylko, że krótko będzie trwać, bo ma być jeszcze chłodno. W przyszłym tygodniu odwracam kamerkę, już Wam pokazuję te przebiśniegi. Spójrzcie, jakie urocze kępki białych kwiatuszków. Śliczne są. Teraz słońce fajnie świeci, więc one są rozkwitnięte. Te moje maluszki. Już Wam pokazuję. O, łapki takie super. Tutaj doszukałam się jeszcze takiej żółtej, maleńkiej kępki krokusów. Miernik nie lubi dużej ekspozycji na słońce, więc trzeba mu wybrać miejsce zacienione lub półcieniste i myślę, że tutaj pod płotem będzie odpowiednia dla niego miejscówka tutaj przy naszym grillu, przy kąciku grillowym. Tu mam kukliki powsadzane. Coś tu jeszcze miałam, gęsiówkę. Tylko gdzie ta gęsiówka? Na razie jej nie widać. W każdym razie pomiędzy te kufliki wsadzę dwa ciemierniki. Niech sobie rosną, tylko muszę oczyścić tą rabatkę, przygotować ją do wsadzenia tych ciemierników.
Nie minęła chwilunia i gotowe dwa ciemierniki są tutaj wsadzone pod tym płotkiem w naszym kąciku kuchennym. A kolejne dwa z jednej i z drugiej strony tej hortensji bukietowej. Jeszcze mam zamiar zrobić dzisiaj tą rabatkę, że jak zaczną wrastać hiacynty z ziemi, to żeby były bardziej widoczne. Różyczka budzi się do życia. Wystarczyło trochę słońca i spójrzcie, nawet pierwszy pączek róży się pojawił. Nie wiem, czy wyostrzyło ten pączek, bo ja tutaj nic nie widzę do tego słońca, ale myślę, że coś tam niecoś widać. O, chyba teraz bardziej. Pierwsza wiosenna rabatka oczyszczona. Aż tak zrobiło się bardziej przejrzyście i widać, co gdzie wyrasta. Pierwszy ciemiernik pięknie kwitnie. Jakoś tak mało mi powschodziło tych hiacyntów. Tutaj miałam te takie duże, ogromne, w fajnych kolorach. Teraz jakby ich mniej jest, nie wiem dlaczego. Tu ciemierniki też będą kwitnąć. Tu kolejna kępka, która czeka na kwitnienie i tam dalej również, więc wszystkie krzaczki będą mieć kwiatki. Tutaj wychodzi rząd żonkili. Jedno jest pewne, w zeszłym roku o tej porze to już były znacznie większe te zielone wszystkie, ale może to i lepiej. Niech wszystko rozwija się po prostu w swoim czasie. Męż już odsłonił rododendrona. Taki troszkę licho wygląda, ale pączków ma. Tu za to magnolia, która nam w zeszłym roku porządnie przemarzła, przemroziło ją jakoś pod koniec kwietnia 21, koło 21. Została przykryta i tu coś zaczyna puszczać. Ale zanim ona, słuchajcie, zakwitnie, to miną lata. A tu kolega jeden z muszelką zabłądził. Zaraz będzie wyautowany za ogrodzenie. O, i tu kolejny. To jeszcze nie jest, bo to są te z muszelkami. A co to dopiero będzie się działo? I trzeci. A co to dopiero będzie się działo, jak będą te bezmuszlowe chodzić? Magnolia Satisfaction. Tą różę pienną kupiliśmy w zeszłym roku. To była taka róża, którą mieliśmy też na wsi, na ogrodzeniu i tak z sentymentu postanowiliśmy mieć i tutaj podobną. I ona tak bardzo rozrosła się w tym roku, że normalnie aż szok. I już się powoli budzi do życia, listki zaczyna świeże wypuszczać. Pięknie kwitnie na różowo.
I tym sposobem, słuchajcie, sezon działkowy uważam za otwarty. Wyplewiłam sobie jedną grządkę i aż mi lepiej wsadziłam te ciemierniki. Teraz tylko trzeba pomyśleć dobrze i rozplanować czas, żeby wszystko tutaj ogarnąć na bieżąco w miarę. No i żeby nie zaniedbywać tych moich zielonych i na balkonie roślin. Teraz już wracamy do domu. Jeszcze trzeba odebrać paczkę, w której są sadzonki malin. Mężuś zamówił wczesną malinę, podobno z ogromnymi owocami, ale zestaw 7 sztuk czeka jeszcze na nas w paczkomacie, więc podjedziemy tylko do tego paczkomatu, później wracamy do domu i będę pewnie rozdzielać te moje bratki. Jak porozdzielam, do ilu donic powsadzam, to dopiero Wam pokażę pewnie w kolejnym vlogu. A dzisiaj dziękuję Wam za to, że byliście z nami, że spędziliście z nami takiego na świeżym powietrzu w sumie vloga w większości. Dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Papatki.